Cześć kochani. Witam. Dzisiaj zapomniałem zrobić medytacji w domu. Powiem wam, jak najprościej to robić. Zamykam oczy i jesteś tylko ty i ja. Ja i ty. Ty i ja. Ja i ty. Żadnych myśli. Żadnych próśb. Tylko ty i ja. Ja i ty. Szukam ciebie, taki mały punkcik sobie wybieram, że to jesteś ty. Z zamkniętymi oczami. Ty i ja. Ja i ty. Już cię poczułem. Już cię czuję. Dzięki, Panie. Dzięki, że jesteś. I trwało minuta 16 sekund. Pozdrawiam. Spróbujcie. Żadnych innych, tylko On i ty. On i ty. Żadnych myśli, żadnych próśb, żadnych modlitw, nic. Tylko myśl, że On jest i ty jesteś. To jest najkrótsza moja medytacja. Spróbujcie. Warto.